Pamiętacie dwa tysiące osiemnasty rok w C S-ie? Astralis dominuje, Team Liquid próbuje również postawić im opór, a polskie Virtus Pro odchodzi powoli w niepamięć. Również w tym czasie dochodzi do jednej ważnej rzeczy. czwartego kwietnia dwa tysiące osiemnastego roku, czyli sześć lat temu, zostaje zapowiedziany nowy skład ENCE. W jego skład wchodzą szesnastoletni Sergiej, Alu, Ariel, X siedem oraz przede wszystkim były in-game leader ENCE, ponieważ grał już dla nich w dwa tysiące szesnastym roku, AleksiB. Skład ten przychodzi pod radarem większości ludzi, a samo H L T V daje ich na sto dziewięćdziesiątym miejscu w swoim rankingu. Razem z Siergiejem wydaje się, że ENCE może mieć naprawdę spory potencjał, a wiadome również było, że ma on spory talent, a oprócz tego Alu miał spore doświadczenie, co jednocześnie pozwalało im naprawdę zawalczyć o dużo. I nie tylko wydawało się, że tak może być, bo tak właśnie było. Przez pierwsze sześć miesięcy po stworzeniu tego składu ENCE zajmuje aż sześciokrotnie pierwsze miejsca na takich turniejach jak G G Back Majestic, Vectorama dwa tysiące osiemnaście czy Star Series Sezon sześć, gdzie pokonali w finale Vega Squadron trzy do dwóch i zdobyli miejsce pierwsze, jednocześnie zgarniając sto dwadzieścia pięć tysięcy dolarów. To właśnie tego typu zwycięstwa spowodowały, że o ENCE dowiedział się każdy i przebojem wdarli się do miejsca trzynastego w rankingu H L T V. Każdy mógł śmiało powiedzieć, że nowe ENCE gra naprawdę dobrze, a to co przede wszystkim szokowało, to gra naszego dzisiejszego bohatera, czyli Aleksiego. Był on liderem, którego można było określić jako nowoczesnego lidera. W końcu patrząc na takich graczy jak Karrigan, Zeus czy HooXi, widzimy świetnych liderów, ale również graczy, którzy najczęściej nie dowożą statystyk indywidualnych. Z Aleksim jednak było kompletnie inaczej. W samym dwa tysiące osiemnastym roku zanotował on statystyki na poziomie jeden zero sześć ratingu, jeden zero pięć impaktu i A D R na poziomie siedemdziesięciu pięciu, co jak na in-game lidera jest naprawdę dobre. Dla porównania to statystyki Zeusa za ten sam rok. Chyba sami widzicie różnicę. Tak dobra gra Aleksiego pozwoliła przede wszystkim nowym gwiazdom drużynowym na granie na naprawdę wysokim poziomie. Sergiej i Alu prowadzili ich we fragach, a jeśli chodzi o takie turnieje jak Assembly Winter dwa tysiące dziewiętnaście, to ENCE wygrywało je głównie dlatego, bo właśnie tacy gracze jak również X siedem czy Ariel również dochodzili do głosu. I E M Katowice dwa tysiące dziewiętnaście miał być pierwszym poważnym turniejem tej piątki. Pierwszym majorem dla tej piątki. Był to również debiut ENCE właśnie na majorach. Jednak zaczął się dla nich naprawdę, naprawdę źle. ENCE przegrało swoje mecze na Renegades i Hellraisers i znaleźli się w naprawdę nie do pozazdroszczenia sytuacji. zero dwa i jeden mecz od porażki. Jednak właśnie wtedy AleksiB i spółka wrzucili szósty bieg. Wygrali oni na Big i trafili na G dwa. G dwa, które miało wtedy Kennego Sa i Shoxa w składzie, G dwa, które zdecydowanie było faworytem. AleksiB jednak powiedział nie, dzisiaj wygrywa ENCE. Zalogował się na serwer i na przestrzeni dwóch map zdobył aż sześćdziesiąt trzy zabójstwa jako lider. Powtórzę jeszcze raz, sześćdziesiąt trzy zabójstwa na dwóch mapach jako in-game leader z nożem na gardle, bo jeżeli przegrają, to odpadają z tego turnieju.
Mimo to AleksiB zdecydowanie dowiózł, a następnie w meczu decydującym całe ENCE pokonało Avangar i awansowało do ćwierćfinałów. Samo dojście do ćwierćfinałów dla tak młodego rosteru było naprawdę niesamowite, jednak ENCE stworzyło historię przede wszystkim jako grupka chłopaków z Finlandii w memicznej finlandzkiej organizacji. W ćwierćfinale jednak nikt nie dawał im jakichkolwiek szans. W końcu grali na Liquid. Na stronie H L T V przed meczem jako zapowiedzi ćwierćfinałów mogliśmy przeczytać. Cytuję. Nawet gdyby fińska drużyna nie wyglądała jako niepewną, nie byłoby wątpliwości, kto w tej serii powinien przejść do półfinału. Liquid ma zamiar zdobyć swoje pierwsze trofeum typu Major jako jedna z dwóch najlepszych drużyn na świecie, podczas gdy dla czterech graczy ENCE będzie to pierwszy występ w fazie playoff na turnieju tej rangi. Mimo to, mimo każdej osoby przeciwko ENCE, wygrali oni na Liquid dwa zero, prezentując niesamowitego C S A. W półfinale czeka na nich jednak jeszcze większe wyzwanie. Navi z Simplem w gazie, żeby również zdobyć swojego pierwszego Majora. Wyzwanie, które tak naprawdę rozstrzygnęło się przy tym klaczu na Mirażu.
But all this does is serve to allow AleksiB to come out from jungle. Watch it, because he's got the lineup simple. He doesn't have the time. He's got to go to the A K, get the kill. This guy is on another level. He's going to have time to put the bomb down. And X seven, he knows he's in rotation to flash out. He's got the information. He's got just enough. He goes back to the A W P, but is that what's going to cost him? It is.
AleksiB w niecały rok razem z nowym składem ENCE znalazł się razem z nimi w finale Majora w Katowicach, gdzie wcześniej ENCE nawet nie było blisko zakwalifikowania się do Majora.
But ENCE is going to deny the Finns, the Kings of Katowice. They're through. Welcome to the big stage.
To ogromny sukces, ale też ogromna odpowiedzialność i mimo że w finale ENCE przegrało na Astralis, które pokonywało każdego wszędzie, to nadal był to sukces, który wydawał się, że utrzyma go w tej drużynie na lata. No ale właśnie, tylko wydawał. Mimo zajęcia drugiego miejsca na Majorze w Katowicach, mimo wygrania turnieju Blast São Paulo przeciwko Astralis wynikiem dwa do zera, przed Majorem w Berlinie AleksiB dowiaduje się, że będzie to jego ostatni turniej w barwach ENCE. Informacja łamiąca wręcz serce dla młodego dwudziestodwulatka. A samo zdjęcie Aleksiego, który odpada właśnie z tego Majora, również stało się na tamten moment wiralowe, bo pokazywało, jak bardzo zależało mu na tej drużynie, mimo że technicznie na samym Majorze już w niej nie był. Drużyna, która zdecydowała się ściągnąć Sanego w jego miejsce, transfer, który został zapamiętany jako jeden z najgorszych w ostatnich pięciu latach, patrząc na to, co z ENCE stało się potem, ale to temat na potencjalnie inny odcinek. Mimo to, odejście Aleksiego było tak naprawdę owiane tajemnicą. Sam Sergiej zasugerował na swoim Twitterze, że to Alu jest odpowiedzialny za zmianę Aleksiego, pisząc w twicie, że wcale nie jest on tak niewinny, jak się wydaje.
To jednocześnie spowodowało sporo dyskusji na ten temat i pojawiły się nawet plotki, że Alu był tak zazdrosny o to, że AleksiB stał się nagle rozpoznawalny, że już w trakcie samego turnieju w Katowicach pisał on do innych zawodników z Finlandii i pytał, czy byliby oni chętni zastąpić Aleksiego. Chora sytuacja, która niestety zaszkodziła naszemu dzisiejszemu bohaterowi. Na całe szczęście zaszkodziła tylko i wyłącznie krótkofalowo. Sukces, który osiągnął z ENCE, nie przeszedł po cichu i szybko dostał on swoją szansę w O G, organizacji, która dopiero co wchodziła do C S G O. Nowy międzynarodowy roster, który miał być sprawdzianem dla O G na rynku C S G O i który szczerze mówiąc po prostu nie wypalił. Brzmiał on bowiem N B K, AleksiB, Valde, Isa i Mantu. I myślę, że z czasem już widzimy, co było problemem w tym rosterze. Sam roster miał po prostu za mało firepoweru. Z całym szacunkiem, ale jeżeli masz takich zawodników jak N B K, który wtedy był po nieudanej przygodzie w Vitality i miał rating jeden zero cztery, takich zawodników jak Valde, który tak naprawdę również nie grał najlepiej, AleksiB, który mimo że jest dobrym in-game liderem, nie będzie w stanie dokładać wielu zabójstw, sporo spadało na barki Isy, sporo spadało na barki Mantu i po prostu oni nie byli w stanie dźwigać. I mimo rzeczywiście ciekawego rosteru z Polakiem w składzie, największy sukces O G to drugie miejsce na turnieju Flashpoint Season dwa i to tak naprawdę byłoby na tyle. Oprócz tego niestety drużyna szukała stylu dla siebie i robiła parę zmian, ale nie była w stanie go znaleźć. I wydawało się, że po tak kiepskim epizodzie w O G nie ma drużyny, która zechce Aleksiego. Jednak G dwa, które było po wielu roster swapach, zainteresowało się nim i zbudowało naprawdę ciekawy skład. W końcu mieli oni Niko, Huntera i Monesiego. Trzeba było znaleźć kogoś, kto będzie w stanie poprowadzić ich w dobry sposób i rzeczywiście tak miało być po dołączeniu Aleksiego. G dwa natychmiastowo zajęło drugie miejsce na I E M Katowice dwa tysiące dwudziestego dwa, ulegając tylko i wyłącznie FaZe w finale i wydawało się, że ta drużyna da sobie radę zrobić naprawdę sporo dobrego na scenie międzynarodowej, lecz niestety, właśnie kiedy tak się wydawało, odpadli oni praktycznie od razu z Majora P G L Antwerp dwa tysiące dwudziestego dwa i od razu potem z Kolonii, co spowodowało, że G dwa nie chciało trzymać Finlandczyka dłużej. Po zaledwie pięciu krótkich miesiącach AleksiB zostaje wyrzucony z G dwa i dochodzi wręcz do momentu, w którym każdy już uważa, że Aleksi jest totalnie overrated. Nikt nie chce go widzieć w żadnej drużynie. Hejt, który on dostaje, jest niewspółmierny do tego, jakie miał dotychczasowe osiągnięcia, bo mimo że rzeczywiście może nie osiągnął mega, mega dużo, to w relatywnie krótkim czasie w ENCE było bardzo imponująco i start w G dwa również. Jeżeli chodzi o O G, to tak jak mówiłem, tam tak naprawdę nie miał pola do tego, żeby zrobić zbyt dużo, jednak zaczęło się pojawiać to magiczne pytanie. Czy to ostatni raz, jak widzimy Aleksiego w Tier jeden zespole i jak okazało się niedługo potem? Nie.
AleksiB dołącza do N I P-u i tworzy roster Hampus, Brollan, AleksiB, es tag i Rez. Skład bardzo ciekawy, ale trzeba przede wszystkim zaznaczyć, że brakowało im dedykowanego snajpera. Właśnie dlatego niedługo po dołączeniu Aleksiego w miejsce es taga dołącza Headtrick, ale niestety N I P wydawało się być już kolejną organizacją w karierze Aleksiego, gdzie nic nie idzie po jego myśli. Niedługo potem dołączył Config i naprawdę ten roster nie wyglądał najgorzej, ale po prostu coś nie szło. Wydawało się, że skoro Aleksi był po tak nieudanych przeżyciach w swojej karierze, to w końcu uda mu się odkuć w N I P-ie. W końcu to legendarna organizacja z legendarnymi wygranymi na początku C S G O, jednak N I P nie wygrywał. Tak naprawdę przez cały okres Aleksiego z N I P-em to dojście do Legend Stage'u na Majorze w Paryżu było największym sukcesem do tej pory, a żeby tego było mało, skrytykował go nawet sam Kuben. W trakcie wywiadu z Torinem sam Kuben powiedział, że sposób prowadzenia zespołów, który robi to AleksiB, jest błędny i że mikromanagerowanie zawodników tak jak on to robi jest po prostu niepotrzebne.
I like to let the players play. It's not like, I know Alu, uh, not Alu, I mean AleksiB, I heard. He's the guy who's micromanaging everyone, even on C T side every round, which is, for fuck's sake, not how you play the game nowadays. And
Nasz dzisiejszy bohater jednak się nie przejmował. Tak naprawdę miał swoje zmartwienia. Nie wiedział, czy po tak fatalnych opcjach, które miał w ostatnich latach, czy znajdzie dla siebie jakąkolwiek nową drużynę. Jednak jakimś cudem Navi zdecydowało się stworzyć międzynarodowy roster, tworząc bardzo specyficzny skład z Aleksim, Ime, J L-em, Simple i Bitem. Był to o tyle specyficzny skład na papierze, że wyglądał on naprawdę bardzo dobrze, ale był troszeczkę zbieraniną najbardziej obiecujących zawodników. Simple i Bit jako człon, który pozostał po ukraińskim Navi, J L jako jeden z najlepszych zawodników Apeks na Majorze w Paryżu oraz Ime, który doszedł do samego finału i to wszystko pod dowództwem naszego dzisiejszego bohatera. I ponownie wydawało się, że historia zatacza koło. Z jednej strony skład na papierze wygląda bardzo dobrze, ale z drugiej strony wyniki kompletnie nie szły za tym. Tylko i wyłącznie ćwierćfinały na I E M Cologne dwa tysiące dwudziestego trzeciego i ćwierćfinał na Gamers osiem to wyniki, na które Navi w takim składzie nie liczyło. Liczyli na coś lepszego. I w końcu moment lepszy rzeczywiście nadszedł, kiedy udało im się dostać na sam finał turnieju E S L Pro League sezon osiemnaście na Malcie, gdzie grali przeciwko MOUZ. Jeśli chodzi o mecz przeciwko MOUZ, trzeba przyznać, że zdania były podzielone. Można było wręcz powiedzieć, że mecz był pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, jednak zdecydowanie wynik nie był pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. MOUZ wygrało zero trzy i kompletnie zmiotło Navi z planszy. Aleksi jednak wypowiadał się naprawdę mocno z szacunkiem o swoich rywalach i jednocześnie bardzo mocno pochwalił Jimpata, z tego względu, że miał przecież okazję grać z jego bratem, czyli z Siergiejem, i powiedział, że rzeczywiście mocno przypomina swojego brata. Niestety potem nadeszła bardzo zła wiadomość dla Navi. Okazało się, że Simple robi sobie przerwę i odchodzi od nich i zdecyduje się po prostu poczekać na to, jak sytuacja się rozwinie. Tragiczna informacja, bo jednak Simple był jednym z najlepszych zawodników w C S G O. Mówimy tak naprawdę o gołcie C S G O, który decyduje się odejść i tak naprawdę pozostawia po sobie lukę, która jest w teorii do niezastąpienia. Jednak jak mawiał klasyk, nie ma ludzi niezastąpionych. Navi ściąga Wonderfula, gościa, który wcześniej grał w Team Spirit i przede wszystkim gościa, który zaliczał niesamowite statystyki w Sprout. Mimo to Wonderful to nie Simple i to było widać. Przede wszystkim w wynikach. Przejście na C S A dwa kompletnie nie sprawiło, że Navi wyglądało lepiej i tak naprawdę odpadli od razu na I E M Sydney i od razu na Blast Premier Fall dwa tysiące dwudziestego trzeciego. To jednocześnie sprawiało, że ludzie zaczęli się zastanawiać, czy to po raz kolejny, kolejny nieudany projekt Aleksiego, czy po raz kolejny Aleksi po prostu nie da sobie rady. I kiedy Navi odpadło w ćwierćfinałach na I E M Katowice dwa tysiące dwudziestego czwartego, to głosy krytyki bardzo mocno się wzburzyły. Praktycznie pewnym już było, że Navi to kolejny nieudany projekt. Lecz wtedy przyszła tak naprawdę ostatnia szansa. Major w Kopenhadze dwa tysiące dwudziesty czwarty. P G L Major Kopenhaga dwa tysiące dwudziesty czwarty. Ostatnia szansa dla Aleksiego i potencjalnie ostatnia szansa dla Navi w tym składzie. Zaczęli oni bardzo mocno, gdyż zwycięstwami na Mirażu i na Nuke'u przeciwko G dwa i The Mongols, lecz niestety potem pojawiły się problemy. Przegrali oni na dwie rosyjskie drużyny, czyli Cloud nine i Team Spirit, i musieli zmierzyć się w meczu o wyjście przeciwko Pain Gaming. Mimo że samo spotkanie było bardzo wyrównane, Navi udało się wygrać na Pain Gaming i ostatecznie z wynikiem trzy do dwóch wyszli do ćwierćfinałów. W ćwierćfinale jednak czekał na nich kolejny ciężki przeciwnik – Eternal Fire. Prawdziwa turecka sensacja. Navi miało szansę, ale musiało zagrać naprawdę dobrze, żeby wygrać to spotkanie. I tak właśnie zagrali. czterdzieści osiem zabójstw ze strony Wonderfula pozwoliło im zgarnąć zwycięstwo dwa do zera i trzeba przyznać, że Navi wyglądało, jakby było gotowe. Jeśli chodzi o spotkanie przeciwko G dwa w półfinale, to tutaj ja osobiście muszę pochwalić również naszego dzisiejszego bohatera. Ktoś patrząc na statystyki pomyślałby sobie, okej, ma on rating zero dziewięćdziesiąt dziewięć, czterdzieści cztery zabójstwa, czterdzieści pięć śmierci, ale to absolutnie nie o to chodzi. Chodzi przede wszystkim o to, jaki był w stanie zrobić clutch na Anubisie.
It's all onto Aleksi. He knows where they are. He has the kit. How can he isolate these duels? He's got nineteen bullets, everything he needs. Do they double swing? It's gonna be NiKo down first. Hunter knows it's planted for him. Does he swing off the nade? Jiggle bait! AleksiB has done enough. He disrupts the cousins and takes the tenth by force.
Clutch, który tak naprawdę uratował szansę Navi na tej mapie, bo bardzo możliwe, że gdyby przegrali tą sytuację, przegraliby całą mapę, gdyż byliby oni kompletnie bez pieniędzy i bardzo możliwe, że doszłoby do sytuacji, w której przegrywają Majora dwa do zera. Jednak mimo to, dzięki temu clutchowi udało się Navi wygrać Anubisa i mimo że potem przegrali na Nuke'u trzynaście do siedmiu, to wygrali finalnie na Anciencie trzynaście jedenaście. Bardzo, ale to bardzo wyrównane starcie, które na całe szczęście dla Navi skończyło się zwycięstwem.
One more kill. Wonderful gets it. Sometimes your opponents just have
Pozostało tylko wygrać na FaZe w finale. I umówmy się, nie było wiele osób, które dawało Navi szansę w finale. FaZe było w prawdziwym gazie. Rain, Broky, Ropz, Frozen, każdy z nich grał jak z nut. Pokonywali nawet Team Spirit na drodze do finału. Pokonali Vitality. Wydawało się, że na pewno będą w stanie wygrać z Navi. Jednak AleksiB przyszedł odebrać to, czego nie był w stanie zrobić pięć lat temu. Przyszedł wygrać swojego pierwszego majora.
And there's the killing blow! Navi's highest height in years! And the gamble of taking breakout players from Paris and molding them in their image pays off.
Vindication for one of Counter-Strike's brightest minds.
Historia naszego dzisiejszego bohatera jest bardzo inspirująca. Pokazuje, że choćby nie wiadomo, co się działo, choćby nie wiadomo, jak niektóre momenty bolały, nie można się poddawać. Z tego względu, że czasami może po prostu pokazać się okazja z nieba i może dojść do sytuacji, w której nagle otrzymasz szansę, której wcześniej byś nie miał. To piękna historia, która na całe szczęście ma happy end i która na całe szczęście pozostawi Aleksiego jako pierwszego zawodnika z Finlandii, który wygrał Majora. A jeśli Tobie podobał się ten odcinek, zostaw łapkę w górę i suba. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie tego. Wiem, że lubicie treści o C S-ie i mam nadzieję, że słyszymy i widzimy się już niedługo. Cześć!